Panie pośle, prasa szeroko opisuje się na temat niezgodności pana oświadczenia majątkowego, do którego pan zaliczył diety i są opinie, że w związku z tym nie miał pan z czego żyć w tej Brukseli, jeżeli pan te diety zaliczył. Czy mógłby pan powiedzieć, jak pan to zrobił, że <laughs> tak pana oszczędności wzrosły, a jednocześnie pan zdołał przeżyć?
Chciałem panu senatorowi bardzo serdecznie podziękować za to pytanie. Kwestia związana z różnicą w dochodach, które wykazuję w oświadczeniu majątkowym oraz w oszczędnościach, jest banalnie prosta. Wyższe oszczędności niż wykazywane dochody wynikają z diet, które otrzymują wszyscy parlamentarzyści. To jest zwrot kosztów i jeśli w ramach tych diet nie wykorzystuję ich w 100%, to w sposób oczywisty pozostają oszczędności. Przypomnę, że diety są nieopodatkowane i zgodnie z przepisami nie są dochodem. W związku z powyższym jestem niezwykle uczciwy i transparentny, ponieważ w oszczędnościach, które wykazuję w oświadczeniu majątkowym od lat, proszę Państwa, wykazuję także to, co zaoszczędziłem na dietach poselskich, które są wypłacane wszystkim parlamentarzystom. Do moich oświadczeń majątkowych nikt nie miał żadnych pytań i zastrzeżeń ze służb, które sprawdzają te oświadczenia majątkowe. W 2016 roku miałem takie zapytanie z Urzędu Skarbowego, któremu przedłożyłem 3 lata temu swoje wyjaśnienia, które zostały przez Urząd Skarbowy przyjęte i nikt więcej nigdy nie miał zastrzeżeń do moich oświadczeń majątkowych. Pozwolę sobie panu senatorowi przekazać to oświadczenie, które złożyłem do pierwszego Urzędu Skarbowego w Lublinie 3 lata temu, proszę państwa, które wyjaśniło całą sprawę. To jest bardzo ciekawa sytuacja, w której osoba, która jest nadmiernie uczciwa i transparentna, jeśli chodzi o oświadczenia majątkowe, swoje zarobki, swoje oszczędności, stała się celem ataku pod koniec kampanii wyborczej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Ja bym proponował, żeby to oświadczenie, prawda, zamieściła wspólnota.
Proszę bardzo.
Także dziękuję bardzo.